Wydaje mi się, że tutaj istotną kwestią jest to, żeby wrócić do tematu mieszkań dostępnych dla ludności miejscowej. No tak akurat się składa, że świeżo też jestem uczestnikiem Komisji Mieszkaniowej naszej gminnej i tam powiedzmy jest obecna lista mieszkaniowa oczekujących ma 42 pozycje. To jest troszeczkę więcej niż 300 osób, czyli powiedzmy no sporo ludzi, którzy czekają na mieszkania, nie mają na tyle ekonomicznych podstaw, żeby sobie po prostu albo samemu wybudować, albo na komercyjnym rynku taki lokal nabyć. A musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, chcemy czy nie chcemy tych ludzi, tak? Czy chcemy, żeby dojeżdżali do pracy do Szklarskiej Poręby z terenów, gdzie nieruchomości są tańsze, czy chcemy zadbać o to, żeby przynajmniej jakąś pulę stworzyć, która będzie zaopatrywała bezpośrednio mieszkańców w te potrzeby mieszkaniowe. Możliwości są generalnie, tak? Pozyskanie środków i z aportem powiedzmy wprowadzenia na jakichś takich terenów gminnych, które mogą pod taką zabudowę być przeznaczone. Widzimy, że próby, które były podejmowane do tej pory w postaci kamiennogórskiego, na przykład TBS-u, nie wypaliły. W dużej części te mieszkania są po prostu skomercjalizowane, puszczone pod wynajem. Nie mogą być, ale są. I tutaj jakby znowu byłoby zadaniem gminy, żeby wymóc to na TBS-ie, że po prostu te umowy wypowiedział. To jest jakby w sumie złożone jak z wieloma kwestiami, które wymagają wydawania pozwoleń. Im bardziej jest rozproszona odpowiedzialność, tym gorzej po prostu tak sytuacyjnie. No, jak to oddaje takie przysłowie, w mętnej wodzie ryby biorą i to chyba coś jest na rzeczy. Wydaje mi się, że nasze wysiłki będą szły w tym kierunku, żeby jakąś pulę tych mieszkań komunalnych jednak w Szklarskiej Porębie powstało jako majątek trwały gminy, czyli po prostu tylko i wyłącznie skierowane do realizacji potrzeb mieszkaniowych.
No to jest smutne jakby, że plany, które raz zostały ustalone, no ciężko jest jakby cofnąć pewne rzeczy, bo wiadomo, że każdy sobie może rościć odszkodowanie z tytułu korzyści utraconych, tak?
No i tu jest jakby problem polegający na tym, bo to, co kiedyś było potrzebą, w tym momencie my jesteśmy, no można tak troszkę powiedzieć, ofiarą swojego sukcesu, tak? Że wszyscy przyjeżdżają do nas, no tutaj każdy metr ziemi przeliczają na złotówki, na wymierne korzyści, nie patrząc na jakby perspektywicznie, co będzie za 5, za 10 lat, bo jesteśmy tu i teraz. No i to jest ten problem, a gminy nie stać na to, bo powiem tak, gdyby gmina miała na to środki, to mogłaby na przykład popatrzeć za okno i powiedzieć, o kurczę, ten teren jest piękny, atrakcyjnie, bo nie wiem, na przykład nam odsłania tutaj widok, no, który urzeka każdego, więc my po prostu odkupujemy albo rzeczywiście płacimy właścicielowi odszkodowanie. Ale gminy nie stać. Gmina jest w sytuacji takiej, że czasami ma problemy z wkładem własnym do projektu. I to jest problem polegający na tym. I teraz ta sytuacja to jest hydra, która zjada jakby swój ogon. Polega to na tym, że mówię, no korzyści z wybudowania tych wielkich obiektów no, są dla gminy mizerne, mówiąc krótko, tak? Jedyne, co wpływa do kasy gminy, to podatek z nieruchomości, tak? Ale jednak ekspansja, że tak powiem, ten ruch turystyczny powoduje w skali gminy ogromne straty, tak? No zobaczmy, tak, znaczy to się jakby pojawiło, to już od dawna jakby to pokutuje. Oczyszczalnia ścieków, no oprócz tej kwestii związanej ze związkami biogennymi, ona w 100% dla tych mieszkańców, którzy tutaj funkcjonowali, wystarczała, tak? W związku z tą ogromną rozbudową, no jest potrzeba, wiadomo, dalszej. Ale tak jak to tu padło w tych wypowiedziach, tak? Koszty za to poniosą mieszkańcy. Dlaczego ten Kowalski, który i tak ma na co dzień dość wysokie koszty życia, ma problem polegający na tym, że no czasami ciężko mu jest dostać produkt w sklepie albo stoi w niebotycznych kolejkach, dalej ponosi, mówiąc krótko, no niejako troszeczkę konsekwencje z tym związane.
Mówimy apartamenty, apartamentowce i tak dalej. One są różne.
Na szczęście.
To jest tak, że mamy budynki, które są w całości pod jednego operatora, deweloper buduje, jest operator. Mało tego, w wielu wypadkach one są także jako obiekty hotelowe, bo gdzieś tam w franczyzie.
Jako hotele, no.
Mamy budynki mieszkalne wielorodzinne, patrz tutaj nawet, tak? Czyli budowane jako budynki mieszkalne wielorodzinne i są apartamenty tam w środku i właściwie całość jest na wynajem. Mamy mieszkania, budynki komunalne, były komunalne, które są wspólnotowe i w każdym budynku w Szklarskiej Porębie są 1, 2, 3 apartamenty.
Znajdzie się apartament.
I mamy budownictwo jednorodzinne, takie nazwijmy to rekreacyjne, tak? To tam domki letniskowe, to mamy zimowe i też są wynajmowane. Po pierwsze, na dzień dzisiejszy my nie wiemy, jaka jest skala tego wszystkiego, bo to jest wszystko w naszym wypadku budowane albo i wykazywane jako budownictwo kategorii tam 14, 15 jako infrastruktura usługowa lub jako budynki mieszkalne jednorodzinne lub wielorodzinne. I teraz mamy też problem z tym, że my cały czas próbujemy mówić, że powinno się zmienić prawo budowlane, bo wtedy jesteśmy w stanie to opanować. W prawie budowlanym nic nie zrobimy, bo teraz najnowszy pomysł, jaki jest, to jest taki, że mamy budownictwo, działki przeznaczone pod budownictwo jednorodzinne. No i mamy w Szklarskiej budynki jednorodzinne budowane po 1600-2400 metrów kwadratowych lub na działce, która ma 1200 metrów kwadratowych, mamy budynki 4-5 budowanych, tych psich budek i one są też wszystkie wynajmowane. Więc pierwsza to jest kwestia definiowania tego. Druga kwestia, cóż możemy z tym zrobić? Tu postulat jest mówiący o tym, że powinno być zróżnicowanie, jeżeli mówię podatkowe.
Podatkowe.
Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale u nas jest.
No właśnie.
To jest pewien problem, tylko problem jest znowuż, zacznę od innej strony. Siedzimy tutaj i rozmawiamy. Jest to dla nas, dla miejscowości typu Szklarska, Karpacz, Wisła, Krynica, problem. Ale tych gmin jest tyle. A gmin w Polsce jest tyle. Z punktu widzenia polityków w kraju to nie jest problem. Dla nich to nie jest problem. Wiecie Państwo, kiedy zaczął się robić krzyk odnośnie, w Polsce odnośnie najmu krótkotrwałego? On jest związany z Krakowem. Jak pamiętacie Państwo, był moment taki, w którym Anglicy odkryli Kraków. No i przyjeżdżali, robili sobie kawalerskie i tak dalej, różne inne rzeczy.
Kac Vegas w Krakowie.
I hotelarze dosyć szybko co zrobili? Zrezygnowali z nich. Gdzie ci ludzie się przenieśli?
Do mieszkań.
Do apartamentów. W Krakowie większość apartamentów jest zlokalizowanych w budynkach, kamienicach, krótko mówiąc. I teraz wyobraźcie sobie Państwo, ja to znam z tym, z władz Krakowa, w którym mamy 15 lokali w kamienicy, 5 lokali to są rodziny, które tam mieszkają, a 10 jest pod wynajem. Tam był horror. I ci ludzie po prostu nie mieli jak mieszkać, bo za przeproszeniem w każdej chwili mogli dostać mordę, libację, cały czas wszystko trwało. Więc to był problem społeczny i od tego problemu społecznego zaczęła się kwestia postulatów dużych miast o zmianę ustawy o najmie krótkotrwałym i dojścia z tym do porządku. Dlaczego mówię, że to jest jakby najważniejsze? Bo najważniejsza jest kwestia legislacji, prawa i prawa, które będzie mówił o kwestiach ekonomicznych, bo tylko i wyłącznie poprzez aspekt ekonomiczny możemy ograniczyć to, co się dzieje. I dlaczego mówię też tutaj w kontekście pozytywnym?
Bo weszło jedno rozporządzenie unijne i jedna dyrektywa unijna. To jest coś, co dla naszych miast może stanowić szansę, aby wreszcie to, co się dzieje, czyli ta eksploatacja, to co powiedziałeś, no nie, że to tak, czy to kto, od kogoś, że my czujemy się tutaj jak ci Indianie, tak, coraz bardziej w rezerwacie i coraz bardziej eksplorowani. To się skończy, ale czynnikiem może być ograniczającym tylko i wyłącznie ekonomia. Bo burmistrz, rada, cokolwiek by się starała tu zrobić, nie wpiszą 100% gruntów przeznaczonych nie pod zabudowę, nawet gdyby znaleźli pieniądze. Mało tego, to też chyba Michał zwróciłeś uwagę na to, że czas w tej chwili zmienia się i warunki zmieniają się tak szybko, że to, co jest w planach miejscowych wpisywane sprzed 5 lat, to słuchajcie, to staje się w wielu wypadkach nieaktualne w ogóle.
Nieaktualne totalnie.
Więc nie jesteśmy w planach miejscowych to wszystko pozabezpieczać. Jesteśmy w stanie tylko i wyłącznie wtedy, kiedy warunki ekonomiczne się zmienią. Jeżeli okaże się, że będzie przestrzegane prawo i mieszkania i podatki lokalne od mieszkań będą przysługiwały tylko i wyłącznie na to jedno, które służy zaspokojeniu potrzeb mieszkaniowych, bo tak w Polsce prawie jest zdefiniowane. Czy można zaspokajać potrzeby mieszkaniowe w 30 lokalach, 30 miejscowościach? No nie, tylko to jest nieprzestrzegane. Więc jeżeli to będzie przestrzegane, a dodatkowo zgodnie z rozporządzeniem unijnym w tej chwili, te, które będzie obowiązywało od maja 2026 roku, każdy obiekt, każdy lokal, jeżeli będzie wynajmowany w celach komercyjnych, chociażby na jeden dzień, będzie musiał być zarejestrowany. Jeżeli będzie zarejestrowany, nadany mu numer, a ten numer będzie w skali europejskiej, to musicie Państwo znowuż odpowiedzieć sobie na pytanie, gdzie ci ludzie sprzedają te lokale? Najczęściej w 90% to idzie przez portale typu Airbnb, Booking lub lokalne. I mamy w tym rozporządzeniu dwa parametry. Nie zarejestrujesz się, to zapłacisz potężną karę, jak cię złapią. Tu w tej chwili w ministerstwie rozmawiamy o kwotach rzędu 30 tysięcy wzwyż.
Jako wynajmujący okazjonalny musisz się zarejestrować, tak?
Tak, musisz być zarejestrowany, jak masz nadajmować.
Masz działalność gospodarczą tak zwaną, bo to jest
Nie, to jest kwestia dyrektywy.
Okej.
Mamy tutaj dyrektywę mówiącą o przekroczeniu wielkości obrotu, to wtedy wchodzisz w działalność gospodarczą, a tutaj mówimy, że nawet jeżeli masz pokój jeden i chcesz go na jeden dzień wynająć, to tak czy owak musisz się zarejestrować.
Obrotu, no bo to tak jak na Allegro.
I ta kara za brak rejestracji będzie potężna. I druga to dotyczy właśnie bookingów, Airbnb i innych, że one nie będą miały prawa oferować lokali, które nie będą zarejestrowane, bo kary dla nich, jeżeli oni zostaną złapani na tym, będą potężne. I trzeci element tej układanki mówi o tym, że w momencie, kiedy idzie ta sprzedaż przez bookingi i tak dalej, te portale są zobowiązane do raportowania dla strony rządowej.
Okej, a do kiedy jest obowiązek zaimplementowania tego w prawie krajowym?
Do maja 2026. To jest czas, w którym właśnie w tej chwili jest opracowane ministerstwo. To jest czas nasz, bo znowuż wrócę, szanowni państwo, do tego pytania, co możemy zrobić.
Społeczność, która jest w jakimś sensie zintegrowana, która widzi ten sam cel, która współdziała.
No ale ta sprzedaż działek to wynika z demografii, bo ludzie uwielbiają.
Przecież tego nie ma w Szklarsku.
Ta sprzedaż działek wynika z demografii, bo to sprzedają dzieci po rodzicach.
Jak to zrobić? To jest też ważne pytanie.
Bo właśnie tych aspektów takich społecznościowych jest na pewno wiele, bo nie tylko ten temat, ale ten jakoś bardzo mocno tutaj wybrzmiał i wiemy dlaczego. To, co pan Paweł tutaj przedstawiał, no jest takie przerażające, tak? Te cyfry mówią same za siebie, możemy mieć taką wizję, może inną, bo każda społeczność też jest inna i różne są aspekty, ale skoro to tutaj wybrzmiało tak mocno, to ja się zastanawiam właśnie nad tym, bo czego nie możemy, to wiemy, tak? Tutaj jest prawo, pewnych rzeczy nie przebrniemy, ale mimo wszystko, pomimo tego, co pani też powiedziała przed chwilą, właśnie chodzi o to lobbowanie, bo jeśli my zauważamy tutaj problem, mamy tutaj poparcie w liczbach Czech, to czy naprawdę jako gminy te właśnie rodzynki, bo to też dlaczegoś jesteśmy tymi rodzynkami, z powodu właśnie tych walorów krajobrazowych i tak dalej, także co jest cenne dla całego społeczeństwa, a nie tylko dla nas.
Trzeba zmieniać prawo.
Także tu jest wiele problemów, tak, ale myślę, że to lobbowanie jako wspólne dla regionu Karkonoszy, bo jesteśmy tutaj i Polacy, i Czesi, byłoby dla nas, dla Polaków w naszym prawie bardzo istotne, dla was jako Czechów, a my możemy przedstawiać takie spotkania jako wynik tego, że nam na tym po prostu zależy. A nie pójdzie Beata, czekaj, lobbować, tylko musimy pójść właśnie jako duża społeczność, tak?
Ale możemy wyjść na ulicę.
Panie powiedział o tym, co jest najważniejsze. Prawo. Natomiast, żeby to prawo stworzyć, potrzebujemy mieć społeczności, która wpłynie na polityków.
Dokładnie.
Posłuchajcie, mamy przecież swoich posłów, tak?
Dochodzimy do jakiegoś
Europarlamentarzystów mamy też, tak? I teraz jakby pytanie jest, jak zbudować tą społeczność? Ja to mówię, jak zbudować mit, jak zbudować opowieść, z którą oni się wszyscy utożsamią.
Tak. Opowieść, w którą my wszyscy uwierzymy.
Słuchajcie, my mówimy o śladzie węglowym, tak?
Tak.
Mówimy o zrównoważonym rozwoju, tak? Coś, co nie ma żadnego jakby przełożenia na konkret, jest pewnym mitem, opowieścią, słowem, którego używa każdy, tak? W momencie. Podkładając sobie coś, swój interes pod to.
I podobnie my musimy chyba stworzyć jakąś opowieść, jakiś mit, jakieś słowo, wokół którego tą różnorodną społeczność, tak, zintegrujemy, a ona będzie jakby podstawą dla polityków, powiedzą, o, to jest dobry wyborca, tak, a być może powstanie ruch polityczny na przykład, tak, który jakby nie powiem, że wyprze, ale jakby będzie alternatywą do tego, co my teraz mamy.
Zintegrujemy.
Nie!
Patriotów lokalnych górali
Pak třeba na Gotlandu ve Švédsku,
na Gotlandii w Szwecji,
Oni tam dopiero biznesy robią.
kde vlastně tomuto, co se tady děje, brání lokální patriotismus.
że gdzie do takich zjawisk nie dopuszcza właśnie patriotyzm lokalny.
V naší partnerské obci Brandenberg v Tyrolách tam neexistuje, aby rodina prodala majetek na tenhle ten účel, protože ona by přestala existovat.
W naszej miejscowości partnerskiej w Tyrolu nie dochodzi do takich przypadków, nie ma takiej możliwości, żeby rodzina sprzedała grunt w takim celu, ponieważ no, zostałaby wykluczona z tej społeczności.
Ale samozřejmě jsou to nevykořeněné oblasti.
Ale to są rejony, w których mieszkańcy mieszkają od lat, w których ta ludność nie uległa żadnym zmianom, jest mocno zakorzeniona.
Děda chodil <clears throat> do školy s tvojím dědou.
Dziadkowie chodzili do tej samej szkoły.
Pracovali spolu, pracují spolu děti a takhle. A tohle to bude dlouho trvat, než to vznikne. A já mám strach, aby ta komunita nezmizela dřív, než ten patriotismus se vybuduje.
No i ten proces budowy patriotyzmu lokalnego trwa, zajmuje wiele czasu, trwa bardzo długo i ja się obawiam tego, żeby ta nasza społeczność nie zniknęła, zanim to poczucie patriotyzmu lokalnego zostanie tu wybudowane.
Jest to ryzyko.
A my, když jsme začali dělat naši neziskovou organizaci, tak jedním z cílů bylo přispět k lokálnímu patriotismu.
I jednym z podstawowych celów naszej organizacji, jak powstawała, było to, żeby właśnie przyczynić się do powstawania, do rozwijania patriotyzmu lokalnego.
I jakie macie w tym zakresie doświadczenia?
Proto říkáme lidem, bydlíš v tomhle domě a tady před tebou žili ty, ty, ty a dělali tady to, to, to.
Dlatego opowiadamy ludziom, mieszkasz tutaj w tym domu, to wiedz o tym, że tutaj w tym samym domu mieszkał ten, ten i ten i zajmował się tym i tamtym.
Tyhle lidi udělali tuhletu věc a to způsobilo tuhletu věc.
Opowiadamy historię tych naszych miejscowości obecnym mieszkańcom, żeby wiedzieli, że dzięki temu, że ktoś wykonał jakąś czynność, zbudował coś w tej miejscowości, może mogła się ona dalej rozwijać.
Ale my stworzyliśmy Czwarty Peron właśnie po to, żeby tu się spotykali ludzie różni, artyści, mieszkańcy, dzieci, młodzież.
Dokładnie, więc ja wiem.
Po prostu każdy ma tu swoje miejsce do spotkania. Może przyjść, pokazać, tak jak Mirek pokazał swoje prace. Pokazujemy pracę Artystów ze Szklarskiej Poręby. Mają tutaj naprawdę dostęp, każdy ma dostęp, kluby sportowe. My po prostu dajemy taką możliwość spotkania się tutaj. Jest infrastruktura, my się tutaj spotykamy, bo możemy teraz, prawda? Ludzie muszą się spotykać, muszą ze sobą rozmawiać, nie mogą zamykać się w swoich bańkach informacyjnych, a to jest podstawowym problemem nie tylko dużych, ale też małych miejscowości. Jesteśmy zamknięci.
Ale ja też myślę, że mogłoby być uzupełnieniem edukacja, czyli na szczeblu już szkoły, żeby dzieciaki edukować, co to jest tożsamość, z czym te dzieci się też utożsamiają, integrują, skąd się wywodzą i mi się wydaje, że to też jest takie zaszczepienie, bo my sobie tutaj rozmawiamy, już jesteśmy powiedzmy dojrzali i świadomi i widzimy pewne problemy, a dzieciom, no, dzieciom trzeba to chyba pokazać i taka forma edukacji, nie wiem, czy miałaby to być na przedmiotach wychowania, tak, z wychowawcą, czy po prostu taki przedmiot. Zresztą parę lat temu chyba to chciał
Edukacja regionalna. Przemek Wiater o tym dawno wspominał.
Przemek Wiater, dokładnie.
Ja myślę, że to na pewno należałoby kontynuować. No akurat pani dyrektor musiała wyjść, ale to jest oczywiście kolejny szeroki, wielki temat, prawda? Edukacja regionalna, regionalizmy w szkole, w Szklarskiej Porębie, w każdej innej szkole.
Regionalizmy.
Edukacja regionalna, ale prowadzona w taki sposób, żeby te dzieci chciały tego słuchać. To jest podstawa. W jaki sposób im opowiadać o regionie, żeby oni chcieli to przyswoić, żeby to dla nich nie było nudne. To my do siebie mówiąc musimy znaleźć odpowiednie słowa, żebyśmy się nawzajem zrozumieli, ale dzieci, młodzież, żeby dla nich to było coś wyjątkowego to miejsce, żeby to nie był obciach, żeby stąd nie wyjeżdżali.
I przyjechałam tutaj z dużego miasta, bo szukałam spokoju i takiej enklawy. I tak postrzegałam Szklarską Porębę jako cudowne miejsce do życia. I ja znalazłam, proszę Państwa, tutaj swoją enklawę, cudowne miejsce do życia, chociaż obserwuję na przestrzeni 6 lat bardzo duże zmiany związane właśnie z rozbudową tego miasta, z przepływem tysiąca ludzi.
Słynna chatka w Karkonoszach.
Ale powiem bardzo mocno ze swojej osobistej perspektywy, może to będzie jakaś wartość dodana. Ja bardzo pokochałam Szklarską Porębę. To się stało szybko i uważam, że ten emocjonalny mój stosunek do miejsca, w którym żyję, jest tutaj kluczowy. Pan powiedział o budzeniu patriotyzmu lokalnego, czyli rozumiem to tak, są ludzie, którzy mieszkają tu znacznie dłużej niż ja, którzy się tutaj urodzili, mają swoją tradycję, mają swoje korzenie. Ich trzeba obudzić w tym sensie, żeby przypomnieć im, że mieszkają w fantastycznym miejscu, w którym warto jest żyć. Teraz takie osoby jak ja, które dokonały wyboru, to jest kwestia mojego wyboru, że ja chcę tutaj żyć. Myślę, że takich osób jest znacznie więcej.
Co pan ma za tabelkę?
Michał, jeden z prelegentów, pan radny się dzisiaj też tak objawił, że on tutaj chce żyć, już nie we Wrocławiu, prawda, ma swoich znajomych, przyjaciół, tylko w tym miejscu.
To jest ilość turystów w Karkonoszach. I to są rzetelne dane.
My też chcemy tu żyć, więc jesteśmy też gotowi jakby O to miejsce dbać i walczyć. I teraz my powinniśmy skoncentrować się, ja też zbieram to, co usłyszałam tutaj z różnych ust, wokół czegoś, bo ludzie, jak mają być razem, to muszą się koncentrować wokół czegoś. Bo my możemy się cyklicznie nawet spotykać i rozmawiać, ale oczywiście słowa mają swoją moc, ale to są jednak tylko słowa. Ja stawiam na działanie i na takie akcje, które koncentrują ludzi wokół czegoś. Naprawdę, zobaczcie Państwo, jak ludzie się fantastycznie otwierają w kryzysowych sytuacjach, bo wtedy trzeba coś robić.